Pan Bóg ma różne cechy, przymioty. Bóg jest wszechmocny, wszechwiedzący, odwieczny, sprawiedliwy. Jeszcze wiele innych określeń charakteryzuje Pana Boga. Ale chyba najpiękniejszą cechą Boga jest miłosierdzie. To, że Pan Bóg jest miłosierny. W refrenie psalmu kilka razy powtórzyliśmy słowa: Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Ale co to znaczy, że Bóg jest miłosierny? W jaki sposób należy rozumieć Boga bogatego w miłosierdzie? Są różne drogi do odkrycia tej prawdy. Kiedyś miałem okazję rozmawiać z pewnym mężczyzną w średnim wieku, mężem i ojcem, zaznaczę, że nie z naszej parafii, który opowiedział mi historię, jak odkrył tajemnicę Boga bogatego w miłosierdzie. Jak to zrozumiał? Otóż ten mężczyzna przyznał się do pewnej słabości z przeszłości. Zdarzało mu się, że wielokrotnie zdradził swoją żonę. Ogólnie źle ją traktował. Był niewdzięcznym mężem. I ta żona, mimo tej niewierności i niewdzięczności tego męża, nadal go kochała i była mu wierna. Ktoś może powiedzieć, naiwna kobieta powinna go kopnąć i pójść w swoją stronę, dać sobie z tym człowiekiem spokój. A właśnie nie. Ona w tym wszystkim ciągle była mu wierna i bardzo mocno go kochała. Do tego stopnia, że ta miłość była wyrzutem sumienia dla tego człowieka, dla tego męża. Ale nie w takim sensie, że ona mu wypominała te zdrady, te niewdzięczności, ale w takim sensie, żeby w końcu na tę miłość żony właściwie odpowiedział, tak jak ona go kocha. Nastąpiło w nim pewne tąpnięcie, postanowił nawrócić się. Wiedział, że jest zbyt słaby, aby o własnych siłach poradzić sobie z tym problemem. Dlatego zbliżył się do Pana Boga, do Kościoła. Systematycznie zaczął korzystać z sakramentu spowiedzi świętej, chodzić na mszę świętą, przystępować do Komunii Świętej, czerpać siły z Eucharystii. Zaczął jeździć na rekolekcje, lepiej poznawać Pana Boga. I na pewnych rekolekcjach, na modlitwie Pan Bóg, tak to można określić, dał mu taką łaskę zrozumienia Bożego miłosierdzia.
Pan Bóg zawsze kocha człowieka, chociaż człowiek zdradza człowieka przez grzechy. Przez to człowiek jest niewierny wobec Pana Boga. Ale mimo to Pan Bóg ze swojej strony, w swojej miłości jest ciągle wierny. I ta miłość wciąż narasta i zawsze jest gotów do przebaczenia. A przykładem tej właśnie postawy Pana Boga dla tego człowieka była postawa jego żony i tej miłości małżeńskiej, która prowadziła do jego przemiany. I tak samo miłość miłosiernego Boga, ta wierna, nieustająca, prowadzi do przemiany grzesznika, zadumy nad tym, jaki Pan Bóg jest, zawsze gotowy do przebaczenia. I ta miłość miłosierna z dnia na dzień wzrasta. I właśnie taki jest Bóg, bogaty w miłosierdzie. I takie jest Boże miłosierdzie. I Chrystus na kartach dzisiejszej Ewangelii wzywa: bądźcie więc i wy miłosierni, jak miłosierny jest Ojciec wasz, Bóg Ojciec. Pan Jezus w tej miłości miłosiernej stawia nam poprzeczkę bardzo wysoko dzisiaj, najwyżej, ponieważ na początku Ewangelii usłyszeliśmy o najtrudniejszym wymiarze miłości, to znaczy miłości nieprzyjaciół. Powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Błogosławcie tym, którzy was przeklinają. I módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nadstaw mu i drugi. Jeśli bierze ci płaszcz, nie broń mu i szaty. Gdy słyszymy te słowa, być może narasta w nas niezrozumienie, co więcej oburzenie, niezgoda na to. Jak to? Ja mam na to pozwolić? Na takie traktowanie niesprawiedliwe? Rozważając ten fragment Ewangelii, trzeba wziąć pod uwagę całe nauczanie Chrystusa zawarte na kartach Ewangelii, a również całe Pismo Święte. I w oparciu o to Będziemy wiedzieć, że Pan Bóg Chrystus wcale nie nawołuje do krzywdy i niesprawiedliwości społecznej, do tego, żeby zabierać komuś własność, ponieważ to jest kradzież. A Pan Bóg zostawił przykazanie w dekalogu: nie kradnij. Zatem w jakim kluczu należy zrozumieć te niełatwe słowa z Ewangelii? Spróbujmy na moment zapomnieć o tym, że te słowa odnoszą się do wrogów, do nieprzyjaciół. Co słyszymy? Miłujcie, dobrze czyńcie, módlcie się, pożyczajcie, czy dawajcie innym, też nie spodziewając się zwrotu. I ludzkie serce jest zdolne do takiej postawy. Gdy widzi jakąś biedę, człowiek pomoże, da pieniądze, czy coś pożyczy, a potem powie: dobra jest, nie musisz mi tego oddawać. Człowiek jest zdolny do takich postaw. I z czym są związane te postawy? Modlitwa, błogosławieństwo, wspieranie innych. One się wiążą z pragnieniem dobra drugiej osoby. Chcę dobra drugiego człowieka. Dlatego odznaczam się takimi postawami. I teraz Chrystus, idąc tym kierunkiem, wzywa nas do pragnienia dobra naszych nieprzyjaciół i wrogów. Ale od razu w człowieku się burzy coś, sprzeciwia. No jak to ja mam pragnąć dobra tej czy tamtej osoby, skoro tyle krzywdy mi kiedyś wyrządziła albo nadal mnie krzywdzi i prowadzi do wielkiego cierpienia. Aż się coś w człowieku gotuje, gdy widzi taką czy inną osobę, swojego wroga, nieprzyjaciela. Ja mam mu jeszcze dobrze życzyć, a niech go spotka to czy tamto. No właśnie Chrystus mówi nie, ponieważ kierowanie się zasadą odwetu i zemsty prowadzi do narastania zła i nienawiści. Ty mi tak, ja tobie tak. Ty mi tak, ja tobie tak. I to zło narasta. I nie tylko uderza w tych naszych nieprzyjaciół, ale także może wrócić do nas spotęgowane. I niejako przez taką postawę człowiek krzywdzi samego siebie. I Chrystus mówi: stop, dla własnego dobra, człowieku, odetnij się od takiej postawy, odwetu i zemsty. Pragnij dobra. Ktoś ci wyrządza krzywdę, taką czy inną, Pan Bóg będzie Twoim sędzią. Ja nie chcę Twojej krzywdy, tak jak Ty mi ją wyrządzasz. To wszystko zostawiam Panu Bogu. I przez to człowiek staje się wewnętrznie wolny i odcina się od tej nienawiści, która niszczy nas samych. Nie tylko, że przez kogoś jesteśmy krzywdzeni, także i ta nienawiść, która jest w nas, prowadzi do niszczenia, do destrukcji. Warto zwrócić uwagę na to, że oczywiście łatwo powiedzieć, przebaczyć, darować, ale trudniej wykonać. Przebaczenie jest procesem. Oczywiście czasami jest tak, że taka postawa trwa bardzo długi czas. Jest to proces, który należy Panu Bogu powierzać na modlitwie. Panie Boże, Tobie oddaję te osoby, te trudności, te krzywdy, te relacje, te wspomnienia. W tej intencji ofiaruję Komunię Świętą. I w przebaczeniu nie są najważniejsze nasze odczucia, emocje. Oczywiście one mogą być owocem przebaczenia, że robi mi się lekko na duszy, że czuję wewnętrzny pokój, radość, że spadł mi ten kamień z serca, kamień goryczy i żalu, i tej nienawiści. Ale emocje, szczególnie w tej pierwszej fazie przebaczania, nie są najważniejsze, ponieważ te negatywne, niemiłe dla nas ciągle będą dochodzić do głosu i szatan będzie to zawsze przeciwko nam wykorzystywał. W postawie przebaczenia najważniejsza jest nasza decyzja wolnej woli, że ja po prostu chcę tej osobie przebaczyć. Odcinam się od nienawiści i odwetu i to wszystko zostawiam Panu Bogu. I tak stopniowo, stopniowo, systematycznie i cierpliwie. Przebaczenie z ludzkiej strony czasami jest niemalże niemożliwe. Gdy żyjemy obok osoby, która nam wyrządza zło, osoby, którą widząc, człowiek cały się trzęsie. W wielu przypadkach, czy w większości przypadków, przebaczenie jest Bożą łaską, Bożym darem. Podobnie było w przypadku króla Dawida, który żył około 10 wieków przed Chrystusem. Historia opisana w pierwszym czytaniu.
Pierwszym oficjalnym królem Izraela był Saul. Pan Bóg go wybrał, ale Saul nie słuchał Pana Boga. Dlatego Pan Bóg postanowił, że już nie on będzie królem, ale ktoś inny. Wybiera Dawida. Saul w pewnym sensie rozeznaje ten Boży plan i chce zniszczyć swojego konkurenta do tronu, Dawida. Chce go zabić. Dawid ucieka ze swoimi towarzyszami na pustynię, a król Saul z wojskiem zaczyna go ścigać. Jest takie wydarzenie opisane w pierwszym czytaniu, że Pan Bóg zsyła głęboki sen na króla Saula i cały jego obóz. I sprawia, że Dawid ze swoim towarzyszem przychodzą do środka obozu, do namiotu króla Saula i widzą, jak śpi. A obok niego jest wbita królewska dzida. I ten towarzysz mówi, żeby zabić teraz Saula i Dawid będzie miał święty spokój ze swoim wrogiem. Dawid mówi: nie, weźmiemy tę dzidę, dzbanek królewski i się oddalimy. I wtedy woła do Saula, budzi go i pokazuje: mam twoją dzidę i dzbanek, które były obok ciebie. Ja też byłem przy tobie i mogłem cię zabić, ale tego nie zrobiłem. Dlaczego? Ponieważ Pan Bóg doprowadził do takiej postawy. Jest napisane: nikt ich nie spostrzegł, Dawida i Abiszaja, i o nich nie wiedział, nikt się nie obudził. Wszyscy spali, gdyż Pan zesłał na nich, na obóz Saula, twardy sen. Zatem Pan Bóg stwarza pewne warunki, działa w sposób nadprzyrodzony, daje łaskę i stwarza okazję do dzieła miłosierdzia. I tak samo jest w naszym życiu. Jeżeli my po ludzku nie jesteśmy gotowi przebaczyć, to trzeba prosić Pana Boga o tę łaskę do postawy miłosierdzia, abyśmy z Bożą pomocą, tak jak Dawid, mogli otworzyć się na dar przebaczenia nawet wobec naszego największego wroga. I w miłosierdziu trzeba zawsze widzieć dobro, którego my doświadczamy, którzy przebaczamy. Dobro odnoszące się do dwóch aspektów, doczesnego i wiecznego. W psalmie słyszeliśmy takie słowa: On, czyli Bóg, odpuszcza wszystkie twoje winy i leczy wszystkie choroby. Przebaczenie i uleczenie, czy uzdrowienie są ze sobą bardzo ściśle powiązane. Człowiek to istota duchowo-cielesna, także wymiar naszej osoby jest wpisana przestrzeń psychiki. I często jest tak, że to, co człowiek przeżywa od strony duchowej, psychicznej, to oddziaływuje na nasz organizm. Załóżmy, że ktoś żyje w niezgodzie ze swoim sąsiadem. Kłócą się, wyzywają. Relacja jest straszna. Człowiek, gdy widzi tego człowieka, tą właśnie drugą osobę, sąsiada, już od razu jest cały znerwicowany. Nie może spać. Często myśli o różnych sytuacjach. I to oddziaływuje na organizm. Pojawiają się różne choroby, nerwice, być może problemy z sercem, z trawieniem, takie czy inne. A skąd to się bierze? Właśnie z tej nienawiści i braku przebaczenia. A tak dzięki przebaczeniu człowiek otwiera się na Boży pokój i w środku panuje harmonia. Człowiek zupełnie inaczej funkcjonuje. Organizm, nasze ciało zupełnie inaczej funkcjonuje. Można powiedzieć, że jest zdrowsze i odcinamy się na pewno od wielu, wielu chorób. Pan odpuszcza wszystkie twoje winy i leczy wszystkie choroby. To jest ten doczesny, pozytywny aspekt miłosierdzia, ale jest jeszcze wieczny. Chrystus powiedział: odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone, a wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego. Gdy człowiek przebacza, automatycznie otwiera się na dar Bożego miłosierdzia, przebaczenia własnych grzechów, win, słabości i zapewnia sobie udział w chwale nieba. Dobro doczesne i wieczne, jakie niesie przebaczenie. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia, a my bądźmy miłosierni, jak Ojciec nasz jest miłosierny. Amen. Wierzę.